Znowu to samo. Siemka. Hej! Ach, oj, hej, hej. Idziemy do klasy? Ech, o, co? Fuj, ech. Czekolada! Tfu, tfu, nie! O, a, fu.
Ach, zakochała się we mnie.
Ach. To przecież dzisiaj! Och, pryszczol, o nie!
Okej, następna.
Awsik, awsik, awsik!
Dzięki, starczy.
Co? <laughs> Tylko nie to! Ach. Emily, pożycz długopis. Już się robi.
Ew. Fu.
O nie!
Emily, zapraszam do tablicy.
No tak, oczywiście. Okej.
A wy? Uspokójcie się, ale już. <clears throat>
Ach, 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 ach. Ach.
Dziękuję, Emily.
Ach, sorki.
Sorki.
Sorki?
Sorki.
OMG, ale ciacho! Taka oferma jak ja nie ma u niego szans. Ach. Ach.
He's so cute, he's the one for me. He's so cute, I'm in love with him. Look at his eyes, they are so bright. He's the one I am in love. I am in love.
Hej, Emi. Wiesz co? Wydaje mi się, że podobasz się Jasonowi. Komu? Jasonowi. To mój sąsiad. Zapoznam was. A, nie teraz, dzięki. Muszę lecieć. Okej. Ech, muszę tam pójść. To chyba tutaj. Jak wyglądam?
Idź przodem.
Nie, ty idź.
Nie, ty.
Nie. Ach.
Cześć, piękna.
Pójdę schodami, dzięks. 20. piętro? Idę. Jestem na miejscu. Och, udało się. Sorki, sorki, sorki. Jest okej, jest okej. <laughs>
Najważniejsze to zmienić myślenie. Na koniec dodam, uważajcie, co robicie. Dziękuję za uwagę.
To tyle? Uważaj, co robisz. Uważaj, co robisz. Och, chciałabym zapisać się na kurs. Okej, młoda damo, mamy dla ciebie ofertę specjalną. Cały kurs za jedyne $999 i 99 centów. Można płacić kartą? Jasne, proszę. O, chwila! Co? Gdzie jest łazienka? <laughs> Jak dobrze, że się w porę ogarnęłam. O. Ach, ha. Ja? Tak. Jason, chodźmy dziś razem do kina.
Okej, będę o 7:00. <laughs>
Uf, wreszcie sama. Czas nauczyć się teleportacji. Ach, chcę Chcę to, chcę to. Smacznego. Ach, dziękuję. <laughs> <laughs> O, on tu jest. Nie mogę teraz jeść.
Ta? A kto tam będzie? Okej. Przyjdę, jeśli nie będzie Roba. Ech.
Och. O, fuj.
Cześć, Emily. Jak tam?
Dobrze, dzięki. <laughs>
Okej, narka.
A, porażka. Okej, pamiętaj, co mówił ten coach. Uważaj, co robisz. Dokładnie.
I'm taking the pen, I'm writing this down. I turn to page 10. What is that weird sound?
I'm throwing this down.
Look, she's turning around. Get up right now. Get up right now.
Wstawaj, ale już, Emily. Do tablicy, Emily. Ech, okej. Ech, okej. Dzisiaj zamierzam opowiedzieć wam o pumach. Pumy to piękne i niezależne zwierzęta. Ach, o, ach, o, o.
Dziwne. Myślałem, że to ja jestem jej kociakiem. Hej, dlaczego płaczesz?
Bo jestem ofermą.
Nie płacz, please. Jest okej. Oj. Chcesz się napić?
Tak.
Wybacz, też jestem ofermą. Trzymajmy się razem.
Okej.
We may be losers, losers, losers.
Thanks.
We may be losers, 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 but we are perfect together.
Maybe losers, losers, losers.
But we are here for each other.
We may be losers, losers, losers.
But we are perfect together.
Uważajcie, co robicie oraz subskrybujcie nasz kanał.